Tak?
Dobra, dobra, nagrywam. Więc macie taki update do Terrarii. Zrobiliśmy sobie skrzydła. Udało nam się zdobyć dla mnie cały lodowy armor. On ma cały spectral armor. W ogóle śmiesznie wyglądasz.
Możesz przyzwać tę głowę tego szkieleta.
Możemy? Mam dwie nawet, ej.
To przyzwaj.
Rozwalimy bossa może. Nie do kosza przyzwać. Nie mogę użyć.
Chyba w nocy tylko.
Jestem w telewizji?
Tak.
Fajnie.
Tu nasz super rozbudowany domek. Mamy...
Kto go rozbudował? No kto?
My.
Nie, patrz. Czy ja mam najmocniejszy armor?
Ile masz?
38, ale najmocniejszy dla tego.
No ty masz tak. Ja mam 45, a to...
Ej, wiesz, co daje ten set bonus?
Co?
Magic damage done to enemies heals the player with lowest health.
No właśnie.
Czyli leczy gracza z najniższym życiem. Czyli nie mnie, jak ma małe życie, tylko tego, co ma mniej życia. Epickie.
Fajne. Czekamy na noc. Zabijamy bossa. Ja mam niestety jeszcze trochę mieczyk taki ciulowaty.
Ja muszę jakiś lepszy spell sobie kupić. Znaczy, bo ten się rzuca raz i go się później nie używa. Ja nie wiem, jakie sobie te rzucić.
Ty, ten Nighter zaraz podwójnie będzie świecił. Taki fioletowo i czarno. Nie, niebiesko.
To sobie obsidian coś tam wezmę.
Spoko. Już prawie przeszliśmy tę grę.
No jak? Jeszcze nowy boss, jeszcze nowe rudy.
A tam nowe rudy.
Ech, nawet nie masz najmocniejszego armoru.
No ty nie masz najlepszego spela.
Ja mam.
Tego beama nie masz. On no 96 beam chyba zadaje, czy coś takiego.
Ten i tak jest świetny. No tak, ale traf z beama. A to jest lepsze, bo bije kilka razy.
Ale ten beam leci tak szybko się odbija i można go spamować. Widziałeś, jak tam koleś robi.
Tak, ale to bije kilka razy. Po 80.
Ale beam też będzie bił kilka razy. No dobrze, dobrze.
Pszczoły.
Pszczoł.
Patrz, będę rzucać to i <laughs> OP.
Op, op. O nie, nie!
Da.
Schwyć się.
Da. Ej, ale dziwne bugi się robią, jak daszuję się.
Dobrze.
Widzisz takie te?
No.
Ale to OP na PvP by było. Na Rangera to by było takie ten.
Już widzę, jak ty... Może wejdziemy niedługo na jakiś serwer PvP. Tylko żeby Bukkit był, bo jak są serwery bez Bukkit, to są takie, wiesz, na zaufanie, wiesz. Takie beznadziejne, że musisz mieć te itemy, te itemy musisz sobie wziąć, nie?
To znaczy?
Już podczas rozgrywki. Nawet możesz tam cheat engine'em, no. Albo odłóż wszystkie itemy do skrzyni, a dalej masz skrzynkę z itemem, który na walkę weźmiesz, nie? To jak ktoś sobie... <laughs> Wiesz. O, przestało padać, co? Wstaje.
O. Szkoły. Ale fajnie wyglądasz.
No.
Jestem takim aniołkiem. <laughs> Aniołkiem z pistoletem. O nie.
Ten miecz nawet pasuje.
<laughs> Masz sobie miecz. Ej, to już nie robię tej zbroi z Adamanitu, nie?
No tylko teraz dla mnie zbroję, wykminić miecz. I dla ciebie spele.
Po co ci zbroję? Masz świetną zbroję.
45 mam defensywy.
Najwyżej możesz sobie jeszcze lepszą zrobić.
Hallowed Armor więcej dodaje. A są lepsze zbroje od Hallowed Armora.
Słyszysz ten dźwięk?
Jesz coś. Jak ja upadam, to wiesz.
Super.
O. Chyba nie dostanę obrażenia w wypadku przez te skrzydła, nie?
Nie, nie dostajesz.
Lol.
Ej, no to ja Lucky Horseshoe mogę odłożyć.
No możesz. Masz jedno miejsce, tak?
Mam 3 miejsca.
No co?
2, sorry. No bo odkładam rzeczy, które mi nie są potrzebne, które już mam.
Fajnie. Teraz możemy grać. Tylko potrzebuję miecza, cholera. 40 ile bije? 47.
Dobra, to sobie bandaż wezmę, bo czemu nie?
Bo czemu nie? Mogę ci banda, co zwiększa regenerację życia dać.
Banda maksimum many plus 20, o. Plus 4 defense.
A kiedy ta noc już prawie? Zaraz powalczymy sobie z bossem, ludzie.
Ej, może chodźmy sobie, póki jeszcze nie ma nocy, tam pokopać, tam na Hollowa.
Skończymy. Nie. Beta Battlefield 4 już wystartowała, można już grać.
Co? Na pewno nie dostanę damage'a, jak skoczę.
Na pewno. Ale parasol jeszcze. <gasps> Parasol. Teraz jak wiesz, jak się wolno, to będzie spadało z parasolem jeszcze?
Tak.
Jak te jeszcze te skrzydła hamują. No nie, no ja prawie... Patrz. No, patrz na mapę.
O, żółw.
Zobacz, jak ja wolno spadam.
Ty wiesz, jak ja szybko kopię ten? Tym kilofem?
Gdzie tam jesteś? Gdzie ty spadasz?
Ja nie spadam, ja teraz jestem w jaskiniach lodowych. Złamanym na hollow.
Ach, tu jest. Ej, noc już się jest prawie, więc...
No dobrze, mogę zawsze wrócić Magic Mirrorem.
Nie bądź taki cwany! Kiedyś nie zadziała i zobaczysz.
Zbierać kobalt?
Po co? Ej!
Nie wiem, może byś chciał.
Skrót na użycie tej kuli świetlnej. C. Shadow. Shadow Orb. Nacisnę.
A na moim to nie działa.
O, jeszcze jeden żółw.
A z tych żółwi to chyba pancerz? A nie, nie z tych żółwi.
Tak, z żółwi leci Turtle Shell.
Żeby był ten najlepszy pancerz. Ty! Kill la Kill, jest już tłumaczenie polskie.
O, no to będziemy oglądać.
Ale jeszcze nie ma do obejrzenia online. Napisy można pobrać.
To nie.
To ja pobieram.
Tak po angielsku mogę oglądać, bo filmy.
A ja tak już. Jak ostatnio jednego słowa nie zrozumiałem, mówię, kurde, no nie, translator. To się zdenerwowałem.
Już jest noc?
Tak. Chyba. Tak? O.
No nie ma jeszcze, no przecież jasne jest.
No cicho bądź. Ja się nie znam na porach roku.
Jest.
Co ty wyrzuciłeś? Tak kichnąłeś.
Kichnąłem czerwonym lodem różowym.
No też się mylisz. Kiedyś ta chmurka mi się tak wysoko tutaj wydawała, że nie mogłem do niej doskoczyć. Przyciągnąć się.
Jestem szkieletem.
Ty, a jakby się pofarbowało na różowo? Różowy lód, power.
Siur.
O noc. Dobra, 3, 2, 1.
Może tak nie przy NPC-ach, co? Wyżej chodź. Co to takie skupienie?
No niezłe skupienie. Ej, nie zabijemy go.
Coś ty. To nas leczy cały czas, ta kulka.
Widzę właśnie, ty. A.
Spokojnie, zabijemy go. Nie mam mana potionów.
Ty rzeczywiście tyle leczy.
Co to? Firczon.
O, o! Ja muszę do niego podchodzić niestety. Jak to leczy, ale śmiesznie.
Nie?
Kto? Ja biję kryty po 100? Czy ty bijesz kryty po 100?
Ja. Znaczy ja biję tak, ja sobie. Ej, no chodź z nim tu.
Odpycha mnie w lewo, wiesz o tym? Dobra, już. Padam w dół. A zresztą, możemy tu z nim walczyć. Werna na mnie tam nie zrobi nic. Nie! Dobra. Wiesz, że to jest był najsilniejszy boss na hardmodzie. Ej, ręce może jego rozwalimy.
Rozwalaj.
No twój rozwalę, widzę.
Laser zniszcz.
No, muszę w lewo odbić. Dobra.
Możemy Helmet Armor zrobić teraz.
No. Tak! Tylko u ciebie będzie gorszy.
Nie ma tak jak odpalać hard moda.
No kurde, w dół. Dlaczego mnie to w górę?
Nie zgiń, nie?
Te pociski białe mnie leczą. Dobra, zniszczymy tą rączkę.
Rączkę.
Rączkę. Co ty rzucasz, że wybucha?
On rzuca bombę.
Aha.
Ej, bo już to tak nie leczy.
Lecz. Cicho. Widzisz?
Po 5, po 8.
To ja muszę go bić tak, żeby to mnie leczyło, czy ty?
Nie, po prostu musimy go bić i tyle.
No jak ty go bijesz i jak... No. Po prostu musimy go bić, no. Dobra. Niech ci będzie.
Byle znowu nie było tak z tym smokiem.
Wiesz, że jeszcze tak z godziny temu byśmy go nie rozwalili w ogóle.
Wiesz, tak z godziny temu mieliśmy nic.
No nic. A wystarczyło głupiego dungeona wejść, nie? Raz.
W ogóle nie wiedziałem, o co chodzi z tym dungeonem. Że on taki mocny teraz będzie. Chodź tu, ja nie wiem, jak go bić.
No ja nie mam też jak... Ja teraz, wiesz, nic mu nie robię.
Ja potrzebuję many, żeby on mi naładował manę. Biją.
Dobra, rozwaliłem tą rękę.
To chodź na dół troszkę.
No. Patrzymy, poleciał do góry, do księżyca i stał się księżycem.
Saturnem, sorry.
Kurde. Muszę jakoś tak wykierować, żeby to na tą kulkę leciało, kurde.
Ale epickie, nie? Zabiliśmy szkieleta tego samego dnia, co odpaliliśmy hardmoda.
No.
Po prostu to jest osiągnięcie na filmie powinno być.
My tydzień przychodziliśmy. No, powinno.
Czas gry i zabij szkieleta na określonym.
A!
Chodź.
A, to żuje na mnie! Atakuj go, proszę cię. Nie, traf go. Oraz mnie uleczyło.
Dostałeś 4 HP.
Widzę, 4. Dobra. Aha! A!
No może nie leć tam, co?
A co mam robić? Wiesz, jak ja lecę, jak ja wolno...
No chodź na dół. To chodź na dół. Pójdziesz na dół, wszystko będzie dobrze.
I strzel do niego, o właśnie, teraz.
Ja to jestem takim supportem.
No, chociaż dużo bijesz. Takie wiesz, taka Sona.
Taka Zyra.
Albo Zaja.
Tu takie teamy na bicie szkieletów.
Taki Teemo support, o. Ej, capka wyleciała. Halo, tak, teraz tapki wylatują, no tak.
Sztabki Halloween?
Tak, wyleciały do ciebie.
Ja?
Ty.
25 Halloween Bar. Lol.
Ja chcę armor, halo.
I 25 Soul of Light. To?
No. Chodź tu.
Nie no, ten pancerz i ta broń twoja.
Kogo my tu mamy?
A wezmę.
Mamy tu maga! Potiony, mana potiony! 50 tylko się atakuje? Dobra.
Pokaż mi ten pancerz, ten armor.
Jaki armor?
No, ja bla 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 bla. Sztabki.
Jak ja chcę zobaczyć, co mogę z tego złożyć.
No, to samo co zwykle.
Excalibur? Chcesz? 12.
<gasps> Tak! Excalibur.
Proszę.
Tak, dzięki. Ale bez bonusów.
Hallowed Headgear.
Wreszcie! Ale mały ten Excalibur. Mi się wydawało, że większy był. Ej, większy był ten Excalibur zawsze.
A chcesz ten Hallowed ten? Mask? Dla Knighta?
No, on jest mocny. Dawaj. Ale nie będę go jeszcze używał oczywiście, nie?
Ja więcej mi nie starczy.
Ty szybko! Jeszcze jeden boss i mam cały armor prawie.
A co jeszcze jeden boss?
No mogę. Ale zdążymy? Twins.
Żeby NPC-ów nam nie zabiło.
No to jest hard boss, taki trudny. Ale będziesz go bił podwójnie?
Mało HP mają. Oni też się doszują. Co ja zrobiłem? Ej, hotkey mi się pomyliły.
Truciznę mam na sobie.
Ej, może być ciężko.
No może być. Nie zdążymy chyba.
Trzymaj się mnie.
No trzymam się tej kulki. Bo z niej wtedy te...
Trzymaj się mnie, żebym ja mógł w nie celować tą kulką.
No dobrze, ale to mnie knockback daje duży. Ej, zabijemy. 60 tysięcy HP już im straciliśmy. Temu jednemu. Ale zaraz druga forma, nie? Kurde no.
Który to jest ten ziejący ogniem?
Jak mnie to denerwuje. Ten co strzela będzie ogniem później wziął. Chyba.
Oboje strzelają. Ten, co strzela ogniem, chyba będzie ziejący.
Ten co strzela, aha. Ten co szarżuje chyba. Dobra, bij go teraz dopóki. Jednego ze...
Ja nie będzie blisko, to wiesz.
Kurde no. Tak mnie to odpycha, no nie mogę nic zrobić, nie? Szczepię się po prostu, o. No, zginąłem. A zaraz się zrespię. Trzymaj się.
Może być z tym ciężko. Z tym trzymaniem się.
Dobra. Ale ja teraz nie mam szans żadnych. Muszę czekać na ciebie. Kurde, zginę. Niestety. Zero szans.
Tu szkieleta chodź. A to już nie ma nocy.
Do ciebie leci. Lol. Zdążyłeś. Ale jeden tylko jest, zobacz. Drugi zniknął.
Aha, no tak, masz mało życia. To bardzo mało. Też mam mało potka, ale 50 potka już mi zostały. Ja mam mniej życia od ciebie. No rzeczywiście.
Mam 20 HP.
O Jezu, ale cię... Koniec. Twój nagrobek się odbił na 20 metrów w górę od ziemi. Albo to mój, widzisz? Teraz spada tam jeszcze.
Koniec.
Dzień. A, i tak. Zaraz będzie dzień.
Dobra, masz Hallowed Bara. Mi się nie przyda.
Jellyfish statue. Jeden Hallowed Bar. O, C. Nie. V. Nie. X. Jak ja użyłem tego?
O. Dobra. To idę u siebie walnąć tego.
Hard moda.
Tak. Ją.
Tak. Yo. Dobra, kończymy streama, cześć. Streama, ha.